Seriale kiedyś dawno temu występowała w filmach. No może nie dawno temu, ale troszeczkę pamiętasz?
Tak.
Alternatywy 4. Była dziewczyną Winnickiego wtedy, a później zajęła się biznesem. Ale wracamy do naszego gościa.
Ja do plotek mogę? Tak?
Proszę cię bardzo.
Plotkarze to wiesz, tragedia, to w ogóle posłuchaj.
Męczysz koleżanko.
Ale niech mnie uwielbiam, jak mnie ktoś męczy.
Słuchaj, no dementuj najwyżej. Ma kompleksy na punkcie biustu. Chciałaby go zmienić, ale to chyba jakaś kokieteria, bo podobno opalasz się topless.
To prawda, opalam się w topless. I powiem ci tak, ja nigdy nie miałam kompleksów swojego biustu, tylko pamiętam, moje koleżanki mi wmawiały, że ja mam mały biust i powinnam coś z nim zrobić. Więc tak zastanawiałam się, zastanawiałam się i pamiętam, miałam taki pomysł, żeby zamiast kanapy kupić sobie nowe piersi, ale pomyślałam sobie, że chyba kanapa jest, wiesz co, wygodniejsza, dłużej będzie mi służyć. Wiesz, no, na kanapie i mogę, dokładnie,
Na kanapie więcej osób możesz położyć.
A poza tym mówią, że mężczyźni wolą naturalne.
brawo.
To prawda, Wojtek?
Tak.
A plastikowe dotykałeś?
No właśnie nie wiem, może dotykałem, ale nie wiedziałem, że były plastikowe.
Nie masz jakichś takich implantów?
One jakoś inaczej jakoś w dotyku?
Nie wiem, ja nie dotykam, a ty dotykałaś implanty?
No właściwie...
Dotykałam.
Tak? I co?
Wiesz co, ja się nie znam, no. No dotykałam, bo koleżanka zrobiła, więc miałam taką, wiesz, chciałam sprawdzić, czy to rzeczywiście...
Znaczy, wiesz, koleżanka mi pokazała, ale wiesz, ja się bałam dotknąć.
Wiesz co, ale nie, ja dotknęłam, ponieważ czuć było taki jakiś, nie wiem, worek, coś gdzieś tu z boku, okropne.
<laughs> Okej.
Takie szeleszczące są trochę nawet.
To Wojtek by się pewnie mógł wypowiedzieć, bo wiesz.
Słuchaj, gdzieś zapytana o jedną, bo ja chcę zmienić szybko temat.
<laughs> Zobacz, jak się speszył.
Szybko i delikatnie zmieniam temat.
Zmieniaj, zmieniaj.
Gdzieś zapytana zostałaś o swoją największą wadę. Powiedziałaś, że masz ich tak dużo, że nie wymienisz tej jednej największej. Rzeczywiście tak jest?
Czy mam dużo wad? Na pewno mam jakieś wady, każdy ma jakieś wady. Na pewno nie jestem osobą cierpliwą. To rzeczywiście to jest moja taka duża, duża wada.
Ale wytrzymasz jeszcze w tym programie.
Przepraszam. <laughs> Nie jestem cierpliwa. Jakieś, nie wiem, no zapytaj się moich wrogów, no to oni ci powiedzą.
A zalety?
Zalety?
No patrz, nie pamięta, to ja ci powiem. Dobrze myje okna, to prawda?
Mów. Tak. Mhm.
Jest dobrą gospodynią domową, śpiewa.
Zdarza się. Tak.
Śpiewa, no to też jest atut, nie?
Ale tak, właśnie, tak.
A grasz na jakichś instrumentach?
Nie gram.
Nie, w ogóle?
Nie.
No co ty? Każda kobieta umie grać. Podstawy stepowania.
Wow. Tak.
Uwielbiam prasować firanki i męskie koszule.
Mhm.
Ale nie masz ich niestety w swojej szafie.
Nie.
Mhm. Ale to są...
Bo kiedyś pracowałam.
Ale wiesz, że ty naprawdę jesteś dobry materiał na żonę.
Dawno temu. Tak mówili kiedyś.
To dobra żona, rozumiem, musi umieć śpiewać, tak? To tak dobrze zrozumiałem? Czy...
<laughs> Nie, powinna prasować koszulę.
Słuchaj, żeby mężowi poprawiać nastrój, rozumiesz?
Aha.
Powinna...
Jeśli chodzi o to śpiewanie, to troszkę ostatnio śpiewasz intensywnie, jeździsz.
Dużo. Bardzo dużo.
Nawet gdzieś na inny kontynent pojechałaś pośpiewać, tak?
Tak, byłam ja pracowałam do niedawna z takim zespołem Why Not, z którym już nie pracuję, bo z różnych powodów. Rzeczywiście mieliśmy...
Chodzi o Briana, tak?
Tak, nie pracujemy razem już. Denerwował mnie po prostu.
To ta cierpliwość wyszła, tak?
No właśnie. Nie, to nie chodzi o cierpliwość, po prostu rozbieżność interesów.
Okej.
Rzeczywiście mieliśmy trasę koncertową w Indiach. To było na przełomie marca i czerwca. Potem jeszcze mieliśmy jeden wyjazd cudowny do Tokio, gdzie również zaprezentowałam się tokijskiej publiczności. Zebrałam owację na stojąco wręcz.
Śpiewałaś tam w języku anglosaskim jakimś, tak?
Angielski. Nie, śpiewałam po japońsku. Wiesz, tak się szybko uczyłam przed wyjazdem, żeby po prostu. Ale wiecie co, pamiętam, miałam taką sytuację jeszcze jak byłam na studiach.
No nie wiem, skoro...
Kończyłam szkołę. Nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, więc przez moją koleżankę jakiś dostał się, nie wiem, jakiś telefon jakiegoś człowieka, który miał mi załatwić pracę właśnie w Japonii, miałam śpiewać w hotelach. Po japońsku! Mało tego, ja się spotkałam z tym człowiekiem. Dał mi materiał około już 6 czy 8 piosenek w języku japońskim. Słuchaj, i ja to tłukłam w domu godzinami, słuchaj. Moi rodzice dostawali, <laughs> słuchaj, białej gorączki. Ja nie wiedziałam, o czym ja śpiewam.
No i było tylko watashi wa nata wa, bo oni tam ja ciebie kocham, nie?
Nie wiem, arigato, coś tam, wiesz, dziękuję.
Arigato, to tak, to dziękuję.
W każdym razie skończyło się to w ten sposób, że jakaś tam poprzednia dziewczyna, która śpiewała, zapaliła od świeczki pokój, spłonęło pół hotelu i ten Japończyk powiedział, że on żadnych już Polek piosenkarek nie chce. No i później wylądowałam w Teatrze Ochoty, gdzie grałam 2 sezony, więc już po polsku, bez naleciałości japońskiej, wiesz.
Już po polsku.
A w filmie grałaś w jakimś na przykład innym języku?
Tak, po włosku.
A znasz włoski?
Sì, un po'.
Patrz, to wczoraj by tutaj jak przyszła, to by się z tym Marco dogadała koleżanka.
Wczoraj mieliśmy Włocha tutaj.
Fajny Marco.
Ah, ci sono diverse persone.
A, okej.
No dobrze, ja nie zrozumiałem, okej.
<laughs> No dobra, to zmieńmy może trochę temat. Tak, kamera Happy Hour była na planie filmu Popiełuszko. Zdobyliśmy trochę informacji o powstającym obrazie, a przy okazji dostaliśmy błogosławieństwo.